Kosiarka spalinowa Husqvarna LC140SP. Maszyna o szerokości roboczej 40 cm, czyli kosiarka najmniejsza z oferty spalinowych kosiarek Husqvarny. Więc tak, 40 cm, metalowy dek, malowany proszkowo, czyli bardzo wytrzymała konstrukcja. Regulacja wysokości centralną, jedną dźwignią, więc wszystkie koła się podnoszą jednocześnie przy użyciu jednej dźwigni. Kosiarka wyposażona jest w kosz na trawę o pojemności 50 litrów, wykonana w większej części z płótna przewiewnego, który można myć, czyścić oczywiście. Można, jeżeli oprócz zbierania do kosza, można kosiarkę można kosić z wyrzutem tylnym. Dzięki specjalnej konstrukcji tej klapki trawa wyrzucana przez kosiarkę nie będzie leciała nam bezpośrednio na nogi, ale będzie spadała, będzie prowadzona tym tutaj przewodem w dół na ziemię. Kosiarka wyposażona jest w silnik firmy Husqvarna, oznaczenie dokładne HS123A. Moc to jest 2,6 konia mechanicznego. Bardzo łatwa obsługa, bez dodatkowych dźwigni ssania. Wystarczy po prostu przytrzymać tutaj tą dźwignię zapłonu i pociągnąć do rozruchu tą linkę. Linka ma dwie możliwości zaczepu. Jedna przy silniku, drugą mamy tutaj pętelkę specjalnie, żeby łatwiej nam było uruchomić maszynę. Oczywiście zanim uruchomimy maszynę, musimy dostarczyć paliwo. Łatwy dostęp do korka paliwo. Z tej strony należałoby sprawdzić poziom oleju, również łatwy dostęp do miarki i do ewentualnego do wymiany lub uzupełnienia oleju. Z drugiej strony mamy też dostęp łatwy do filtra powietrza. Wystarczy klapkę tutaj odsunąć, taki podwójny filtr powietrza można łatwo wyciągnąć, wyczyścić, ewentualnie wymienić ten filtr. Oczywiście z tej strony mamy dostęp do świecy, aby też łatwo sprawdzić jakość tej świecy. Co jeszcze? Mamy tak, jeżeli chodzi o rączki, to mamy tak, tutaj bardzo łatwą regulację. Możemy te motylki przełożyć niżej i możemy wtedy ustawić wysokość rączek na troszkę wyżej po prostu dla osób wyższych. Wystarczy je przekręcić, przełożyć.
Rączki ogólnie można też bardzo łatwo zmontować, złożyć. Wystarczy właśnie poluźnić tutaj te wszystkie motylki. Sama konstrukcja motylków też jest bardzo ciekawa. Tak zrobione, żeby nie musiały, żeby się nie odkręcały do końca. W ten sposób mamy pewność, że ich nie zgubimy. No i składamy w ten sposób całą kosiarkę. Dzięki temu bardzo mocno zmniejszamy jej objętość, gdzieś do magazynowania często się przydaje. Przy składaniu linek, w tym wypadku linki są bardzo dobrze tutaj zabezpieczone dzięki tym uchwytom, więc ich nie uszkodzimy. To na to też często zwracamy uwagę przy naprawach, że te linki łamią się w przypadku właśnie po prostu złego złożenia kosiarek, tak? No i tyle.